Pewnie większość z was używa Discorda do toczenia elokwentnych konwersacji,
Too small dick, man, only 55 centimeter, man.
wymieniania się obrazkami
Hell no, man. What the fuck?
albo do poznawania nowych znajomych. Ale co jeżeli powiedziałbym wam, że Discord służy tak naprawdę do robienia gier? Dobra, może nie służy do tego. Co nie oznacza, że to mnie powstrzyma przed zrobieniem w nim jednej. A więc Discord posiada coś takiego jak boty. Wyglądają one jak każda normalna osoba, z tą różnicą, że są sterowane przez komputer. Takiego bota można wykorzystać do wielu przydatnych rzeczy, pokroju moderowania czatu, puszczania muzyki, etc. My za to wykorzystamy możliwości botów na Discordzie do zrobienia gry. Jej działanie będzie bardzo proste. Bot po wpisaniu komendy play wyśle planszę oraz guziki. Po kliknięciu guzika bot będzie edytował wiadomość, aby sprawić wrażenie, że gracz się porusza. Na start, aby móc w ogóle zacząć programować naszego bota, musimy mu stworzyć konto. Aby to zrobić, musimy mu poustawiać wszystkie permisje i tak dalej. Ale Discord bardzo źle tłumaczy to, co mamy robić i absolutnie nic mi nie działało. Guziku, kliknij się. Proszę, proszę, czemu się nie klikasz? W każdym razie końcowo wszystko ogarnąłem i mamy teraz bota, który odpisuje na wiadomość ping. Następnie przetestowałem wysyłanie wiadomości z guzikiem oraz ich edytowanie. Te liczby, które teraz widzicie, to jest poziom. Każda liczba reprezentuje pole na naszej planszy i w tym miejscu jest zamieniona na odpowiednią emotkę. Także te liczby zostaną końcowo zamienione na coś takiego. Także odpowiedzmy teraz na komendę play tak zrobioną planszą. Jak pewnie widzicie, do wiadomości zamieściłem również te cztery guziki. Jedyny problem polega na tym, że one jeszcze nic nie robią. Na start dodałem poruszanie się. Dodanie go było dosyć proste. Jeżeli chcemy się ruszyć w górę, wystarczy, że zmienimy położenie jedynki o jedno pole do góry. Następnie wystarczy zedytować wiadomość i wszystko działa. Jednak jeżeli gracz spróbuje wejść w ścianę, stanie się to. Jak pewnie się domyślacie, nie tak to miało wyglądać. Dlatego sprawiłem, że ściany da się przesuwać. Oczywiście sprawiłem, aby ściany nie dało się przesunąć w inną ścianę, bo to nie miałoby żadnego sensu. Wiecie, co jeszcze nie ma sensu? Ta gra. W sensie, nie zrozumcie mnie źle, przesuwanie ścian na prawo i lewo jest bardzo super zabawą. Do tej grze przydałby się jakiś cel, coś, co by sprawiło, że da się ją wygrać. Dlatego dodałem te gwiazdki, w które należy wepchać nasze ściany. A więc grę już da się wygrać. Już na tym etapie możecie zauważyć moją duszę artystyczną i przykładanie się do detali. Poza samym wysłaniem wiadomości wygrałeś, również zmieniłem wygląd gracza, żeby pokazać, jaki jest cool. Potem sprawiłem, że jak przejdziemy jeden poziom, to od razu odpali się następny. A więc jedyne, co pozostało mi zrobić, to stworzyć więcej poziomów i skończyć ten film, co nie?
Nie.
Obecnie istnieje jeszcze jeden dosyć duży problem. Jeżeli mamy dwóch graczy naraz i jeden kliknie guzik, żeby przenieść postać do góry, to w grze drugiego również postać zostanie przeniesiona do góry.
Na szczęście Discord daje każdej wiadomości specjalny numer o nazwie Message ID. Wykorzystamy go do zrobienia mapy, która przyporządkowywuje każdej wiadomości odpowiednie guziki i odpowiednią planszę. W ten sposób będziemy wiedzieli, które guziki należą do której wiadomości i będziemy mieli pewność, że edytujemy poprawną wiadomość. Zrobiłem to dosyć szybko, ale wytłumaczenie tego, jak konkretnie to zrobiłem, wymagałoby ode mnie już takich strasznych słów jak hashmapy i to w sumie wszystko, nie było to aż tak skomplikowane. W dzisiejszym odcinku wielki turniej Discord Turniej na Discordzie odbędzie się turniej. Na wygranego czeka wielka nagroda w postaci PaySafe Card 10 zł. Poznajmy uczestników.
Siema.
Możesz powiedzieć coś więcej niż siema?
Nie.
Jestem Plagia, pochodzę z Afganistanu i kocham brać udział w rozgrywkach Alexa.
Wow. To... Rino Jonesy, tak, hej. <laughs> Czemu on udostępnił ekran?
Dzień dobry, nazywam się Rinosław Johnsowski. Jestem zainteresowany pod Imperium Skaweńskim, które jak wiadomo nie istnieje, i miejscem zamieszkania naszego prowadzącego.
Wejdźcie sobie na swój kanał, przygotujcie komendę wykrzyknik play. Wow, trochę twój kanał jest zaśmiecony, Petro.
Przeżyję.
Więc co ty zrobiłeś ze swoim kanałem?
Ale nie wiesz.
Jeszcze i na swoim napisał.
Możesz iść z mojego kanału, proszę?
Jeżeli popełnicie złe ruchy, musicie zacząć grę od nowa. Oraz możecie sobie przeszkadzać nawzajem.
Nie no czemu? Nie.
Kliknijcie Enter. Kliknijcie Enter w tym momencie.
Zajmie z 30 minut.
Ja muszę ten sobie kanał wyciszyć.
Zawsze jak klikam coś, to mam this interaction failed, więc... Ale to się laguje wszystko teraz. Ale czekaj, ja nie mogę wejść do tego rombu. <laughs> This interaction failed.
Musisz kwadrat przesunąć do rombu, debilu.
A, no to mów!
A kwadrat!
<laughs>
Petro jest na prowadzeniu, tylko z jakiegoś powodu nie odpalił mu się drugi poziom.
Mogę to zrestartować?
Wiecie co, wydaje mi się, że ten jakby bot już nie działa. Wiecie co, odpalmy to jeszcze raz, jeszcze raz, bo były nierówne szanse, tak? Nie każdy zrozumiał, o co chodzi.
Ukończenie Devil May Cry 3 jest łatwiejsze niż ukończenie tej gry.
<laughs> Ten bot... Okej, dobra, zadziałał po 10 sekundach.
Czemu kurwa na bok idę?
Okej, dobra. To jest twój problem, nie? Czemu on nie idzie w prawo?
W prawo.
Ja mu powiedziałem idź w prawo i teraz muszę czekać. O, poszedł.
A mój w ogóle nie idzie. Nie, jednak idzie.
Plaga jest blisko.
Ja jestem geniuszem tej gry. A mogę jakiś poziom następny?
Ja mam taki problem, że mam takie opóźnienie, że muszę przewidywać, jak to się ruszy. Ja dosłownie już ukończyłem grę, ale muszę czekać, aż gra się zdecyduje, że się ukończy.
Ale to czekaj. Nie no, to rób jeden ruch i czekasz. Rób jeden ruch i czekasz po prostu.
Boru.
Jakoś zrestartować poziom,
Ale
No nie no.
bo jakby ja już nie mam jak, co zrobić z tym.
Czekaj, to co ty zrobiłeś z tym? <laughs> Co ty zrobiłeś?
wróg prawie mnie spadły.
No ej, to nie ja, to bot właśnie.
Jakby ty to przewidywałeś, mówisz, że to jest tak. Muszę pójść w taki sposób.
Ale to właśnie nie ode mnie zależało, no.
Przejdzie w prawo. Nie przeszło.
Ale...
Jest! Poszło.
Poszło!
Nie, poszło mi drugi raz w prawo teraz.
Ja bym już kilkukrotnie ukończył pierwszy, ale mi kuźwa schodzi na dół. Ja mam wrażenie, że mi przyjmuje komendę kogoś innego. Czy komuś niepotrzebnie idzie do góry? Przesunąłem! Przesunęło się!
<laughs> I znowu...
Kurwa! Jest! Skończyłem drugi poziom.
Tak, Plagia skończył już drugi poziom.
Co to jest? Dobra, będę grać na dolnym będę grać. To jest ostatni poziom? No dobra.
To jest ostatni poziom.
No dobra. Czekaj, mogę zrobić tak, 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 tak.
Przeszedłem pierwszy poziom!
Let's go!
Nie rusza się.
<laughs> Tak jak mój dziadek.
Gram w szachy od 34 lat. Dam radę wygrać tą grę.
Chyba jednak nie załadowało się poprawnie.
Czemu wygrałeś?
Bo
Co?
A...
na dole przegrałem, ale miałem jeszcze górną planszę.
Czy to jest tak, że ja nie mogę popychać dwóch naraz?
Alex, wygrałem poziom trzeci.
No nie możesz! Nie możesz popchać dwóch naraz.
Alex, trzeci poziom wygrałem.
A, to dlatego nic się nie działo.
Dobrze ci poszło. Znaczy, ja dostanę to 10 złotych PSC, czy to jest kłamstwo?
Tylko dom.
Pogadamy o tym po programie.
Ej, bo ja już w tym momencie już skończyłem ostatni poziom. Ej, jest!
Czemu tego nie dostał?
Dostałem Lewandowskiego! Mam Lewandowskiego. O mój Boże.
Plagia wygrał rozgrywkę, słuchajcie. Plagia wygrał rozgrywkę. Złotych Paysafe Card.
Znowu mi się zjebało sterowanie!
No to wklejesz na <laughs> będę Assert Domination zrobiłem.
To jest jeszcze jeden?
Dlaczego jesteście tacy wolni w tą grę wszyscy?
Nic nie kliknąłem, a zaczęło mi się ruszać.
Gdzie ty poszedłeś?
Ja nic nie klikam, kuźwa! Bo mi kuźwa się sterowanie zjebało. Kiepski kod napisał chyba.
Rino. <laughs> Ten kot jest super, co ty mówisz?
A czemu ty idziesz?
Co jest, kuźwa? Popchnąłem mnie i się cofnęło!
Chłop padaczki dostał po całej planszy miota.
Bo ktoś zjebał sterowanie!
Nie działało normalnie. <laughs> Jest, let's go.
<laughs> Masz dwóch.
Jest dwóch.
Wygrałem, ogarnijcie, wygrałem, po czym się przesunęło, kurde. Co jest?
Ale chwila, chwila. Co zepsułem w kodzie, że Rino Jonesiemu gra kompletnie nie działała? Odpowiedzią jest nic. W sensie serio, zobaczcie na nagranie, które zrobił Plaga. Tak, Plaga sabotował grę wszystkim od samego początku i dzięki temu wygrał. Jak pewnie sami widzieliście, gra podobała się absolutnie każdemu.
Ja nic nie klikam, kuźwa!
A więc skoro wszyscy są już szczęśliwi, to by było na tyle. Ciao.